Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Serdecznie witamy wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Chcemy dzisiaj zatrzymać się nad czytaniami na siódmą niedzielę zwykłą. W ubiegłym tygodniu mówiliśmy o błogosławieństwach tej wersji Łukaszowej i dzisiaj również mamy Ewangelię ze świętego Łukasza, ale tym razem wskazuje nam ona na konieczność miłowania nieprzyjaciół, czyli pójścia jeszcze dalej. Chodzi o to, że każdy nasz nieprzyjaciel, jeżeli jest napełniony złem i prowokuje nas, to w tym momencie już jest ofiarą kogoś, kto w rzeczywistości jest naszym wrogiem, bo tu chodzi o zło, osobowe zło, którym jest szatan. I jeżeli człowiek jakikolwiek stoi przeciw nam, to najczęściej jest ofiarą, która w jakiś sposób na nas oddziałuje i my również możemy pod wpływem tej konfrontacji stać się, no niestety, troszkę gorsi. Ale tu chodzi o to, żeby zwyciężyć w nas tę słabość. No i spróbujmy dzisiaj się nad tym zastanowić, a na ten temat będą rozmawiać
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Galle.
i Roman Harmata. Pan Jezus prowokuje nas do jeszcze głębszego kroku, do tego, żeby zobaczyć wprawdzie, że człowiek nie jest naszym wrogiem, ale to nasza pożądliwość, nasza reaktywność, skłonność do ulegania złu, to jest ten element w nas, który musimy opanować. I czasem konfrontacja z drugim człowiekiem, który może właśnie jest w jakimś momencie, powiedzmy, zdenerwowany, nie do końca nas przyjmujący tak, jakbyśmy chcieli, może być po prostu sprawdzianem, jak zareaguje w takiej sytuacji nasze serce. A Jezus mówi, miłujcie waszych nieprzyjaciół.
Tak, nie lada wyzwanie. Nie lada wyzwanie i koncept, który, no, nie bójmy się tego słowa, jest rewolucyjny. To jest rewolucja. To jest przełom, to jest oderwanie się od myślenia Starego Testamentu, to jest pójście kontra semickiemu myśleniu, zakorzenionemu niestety w postępowaniu oko za oko, ząb za ząb, choć przykazanie miłości Boga i bliźniego jest przykazaniem nieodwołalnym, prawda? Ale właśnie to ciągłe usprawiedliwianie się, a kto to jest mój sąsiad, a kto to jest mój bliski? I dla Żyda to jest tylko ten, który wyznaje wiarę mojżeszową. Już inny poganin, szczególnie Samarytanin, to nie. Pan Jezus, no, stawia tu potężne wyzwanie. Mówię, to jest rewolucyjny krok. Rewolucyjny krok w myśleniu i w postępowaniu, nie? To jest właśnie Boży Duch, protagonista, który pierwszy wychodzi z inicjatywą, działa, ale moi drodzy, tu paradoks. To nie jest nic nowego, bo to w każdym z nas jest, bo myśmy są stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. Tylko Pan Jezus próbuje to ludziom uzmysłowić, pokazać im, że ta moc jest w nas, bo ona jest z Boga.
Z Bożego życia. A w nas jest sposób szczególny, chrześcijanach. Przecież mamy Ducha Bożego. Więc to Boże życie tam się zapoczątkowało na chrzcie, więc my mamy tę moc. Dlaczego zatem z niej nie korzystamy? Albo tak rzadko? Dlaczego to, co powiedziałeś, pierwsze jednak odruchy, to są odruchy rewanżu, retaliacji, prawda?
Albo strachu nawet.
Strachu może, ucieczki, ale oceny, prawda? W drugą stronę. Jednak pokazania siebie, że nie jestem taki zły albo lepszy. Skąd to jest?
Jak zdobyć obraz człowieka niebieskiego, który mówi Paweł w drugim czytaniu.
Ja myślę, że trzeba by nam tutaj wrócić to, co mówisz teraz i iść tym śladem, bo tym śladem musimy pójść, bo inaczej my się zgubimy tutaj. Pierwsze rzeczy pierwsze niech będą. Więc zadajmy sobie pytanie, kim w ogóle jesteśmy? To jest, myślę, pytanie, które zadajemy sobie często jako ludzie. Kim ja jestem? Szczególnie kiedy w moim życiu jakieś pojawiają się sytuacje, no trudne, dziwne, niezrozumiałe, graniczne, albo właśnie takie szczególne momenty, kiedy widzimy nadzwyczajne działanie Boże. Działanie Boże, które przejawia się w miłości, bo powiem wam szczerze, bardzo za mną chodzi ostatnio to zdanie, które mówi, że Ty, Panie Boże, najpełniej okazujesz swoją wszechmoc przez miłość i przebaczenie. Miłosierdzie i przebaczenie. Wtedy Pan Bóg najbardziej pokazuje swoją wszechmoc. To jest niesamowite. Najbardziej okazuje się wszechmoc Boga w miłosierdziu i w przebaczeniu. To jest dla nas potężny znak. Tylko miłosierdzie, które zobaczcie, nawet w tym czasie tak bardzo odkrywamy na nowo, a jak wielu ludzi się nawet przeciw niemu buntuje. Nie chce go przyjąć, faworyzując jakby sprawiedliwość Bożą ponad tym. A to jest w Bogu jedno i to samo. Miłosierdzie i sprawiedliwość, sprawiedliwość i miłosierdzie. Bóg jest w swoim miłosierdziu sprawiedliwy, a w swojej sprawiedliwości miłosierny. Miłosierdzie jest znakiem czasu. Wydaje się to, co mówiła nawet siostra Faustyna, to, co Pan Jezus przez nią mówił. Zanim przyjdę jako król, sędzia, jako sędzia na końcu czasu, sprawiedliwy, to przyjdę jako król miłosierdzia wcześniej. To jest ten czas. To jest czas miłosierdzia, to jest już ostatnia deska ratunku dana ludzkości. Tak jakby Pan Bóg chciał coś powiedzieć. Uruchomcie te pokłady mojego oblicza w sobie, które się do tego odnoszą. Tu pokazuję swoją największą wszechmoc. Bo teraz, jeśli wy to będziecie czynić, to wy nic nie czynicie z siebie. Nic. Nikomu nie robicie łaski. Bo my niekiedy możemy taką postawę przyjąć. Łaskę wyświadczyłem, bo mu przebaczyłem. Broń, Panie Boże! Ty żadnej łaski nie robisz. To jest twój obowiązek wynikający z tego, żeś stworzony na obraz i podobieństwo Boże. A no właśnie, zmienia się perspektywa. Kim jestem?
Tego chyba nie wiedzą najstarsi górale. Kim my jesteśmy? Ale jest prawdą, jest w tym coś, że stajemy się takimi, jakimi siebie wybieramy. Mówi się, że jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Jest coś na rzeczy. Nasze wybory życiowe nas kształtują. Nasze wybory życiowe nas kształtują. A precyzyjnie mówiąc, kształtują nas wartości, które wybieramy, które my później żyjemy. Ksiądz profesor Józef Tischner powiedział kiedyś, człowiek służy wartościom, realizując je, a wartości służą człowiekowi, ocalając go. To jest bardzo mądre zdanie. Człowiek służy wartościom, realizując je, a wartości służą człowiekowi, ocalając go. Ja myślę, że w tym kontekście warte jest odczytanie jeszcze raz tych słów, które przytoczyłeś przed chwilą, świętego Pawła
Listu do Koryntian.
z listu do Koryntian. Pierwszy człowiek z ziemi ziemski, drugi człowiek z nieba, jak ów ziemski, tacy i ziemscy, jaki ten niebieski, tacy i niebiescy. Na pierwszy rzut oka tajemnicze słowa. Jak to zagadka rozszyfrować? Ale zobaczcie, oto właśnie stoimy wobec wyboru naszego człowieczeństwa. Każdy. Albo po ziemsku, albo po niebiańsku. Albo przeżywamy człowieczeństwo tylko w perspektywie ziemskiej, albo niebieskiej. To jest nawet takie nawiązanie i kontynuacja tego, cośmy mówili tydzień temu, po trosze. Tej ufności. W kim pokładam? Czy się transformuję? Czy ja się przemieniam w swoim myśleniu? W czym nadzieję pokładam wartości? Czy się tu kurczowo trzymam tego, co znam, empirycznie poznawalne, doświadczalne, nie popuszczę tego, to jest to, w to będę inwestował? Czy też myślę bardziej w sposób nadprzyrodzony, przekraczam, wychodzę poza granice, prawda? Transcenduję tę rzeczywistość. Otwieram się na Boga, który jest wszechmocny, potężny. No właśnie.
No i tam umieszczam cel mojej wędrówki.
Dokładnie. I teraz co? Oczywiście nasze życie rozpoczyna się od ziemskości. No przecież to jest normalne, prawda? No nie urodziliśmy się na innych planetach, ani nie jesteśmy aniołami. No. Jesteśmy ludźmi. Czyli nasza przygoda zwana życiem, ta szkoła, zaczyna się na ziemi. Tacy się urodziliśmy. Ale prawdziwe życie istnieje nie tu w ziemskim wymiarze, ale w przygotowanym nam domu Ojca, do którego zmierzamy. Pan Jezus też nie został tu z nami na wieki, tylko odszedł do Ojca. I mówił do uczniów, idę przygotować wam miejsce, bo w domu mojego Ojca jest mieszkań wiele.
Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Dlatego idę przygotować wam miejsce, żebyście wy i wy byli kiedyś tam, gdzie ja teraz idę. I teraz wierzymy mocno, że Pan Jezus, tak wyznajemy, w credo siedzi, zasiada po prawicy Ojca i wstawia się za nami nieustannie. Żebyśmy tam do domu naszego, do domu Ojca wszyscy bezpiecznie dotarli. Żebyśmy tam dotarli, żeby ta ziemska pielgrzymka nie skończyła się, że tak powiem kolokwialnie, fiaskiem. Więc właśnie, dlatego życie na ziemi, no to już nieraz tu podkreślaliśmy, nieraz tu mówiliśmy o tym. Jest, moi drodzy, przyznacie mi rację czy nie, czasem wyboru. To jest czas wyboru. Bez dwóch zdań, w każdym wymiarze. Ale teraz czas wyboru siebie albo według ziemskich wartości, albo według Bożego zamysłu. Czyli jeszcze raz wracamy do tego. Nasze wybory nas kształtują. Stajemy się takimi, jakimi siebie wybieramy, widzimy w przyszłości, projektujemy nawet. I pamiętamy zawsze o tym, że Bóg zawsze współpracuje ze wszystkimi w dobrem z tym, którzy Go miłują. W dobrem Bóg współpracuje ze wszystkimi, którzy Go miłują. Czyli jeżeli te pragnienia, wartości, one są dobre, Boże, zgodne, czyli wybieramy to życie Boże, wartości. Pan Bóg nas tutaj wspiera, prowadzi, umacnia. Bez dwóch zdań. Łaska Jego jest z nami, możemy zawsze na nią liczyć. A ta, no wracamy, opiera się na naturze. Im bardziej natura otwarta na Niego i na wartości Boże, według Bożego zamysłu, życie wybierane, tym bardziej rośniemy w łasce. Prawda? I nasza natura pięknieje. Ta ludzka, ta ziemska. Prawda? Staje się jakby bardziej niebiańską. No więc z tym idziemy do Ewangelii. Bo Pan Jezus wyraźnie stawia właściwą miarę życia ucznia. Mówi tak. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec was jest miłosierny. No to już jest wszystko powiedziane. Czyli wzorem i miarą naszego życia jest kto? Miarą naszego życia jest Ojciec Niebieski. My go poznajemy w osobie Jezusa Chrystusa, prawda? Drugiej osoby Trójcy. On i Ojciec jedno są. Ale Pan Jezus nam pokazał Ojca. Ale tu mówi, bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Czyli miarą jest naszego życia Ojciec Niebieski. I to jest konsekwencja stworzenia właśnie na obraz i podobieństwo Boga. Od samego początku nie ma dla nas innej perspektywy pełni życia, jak tylko w istnieniu na obraz Boga. Nie ma. Tylko w istnieniu na obraz Boga. I właśnie, moi drodzy, w Ewangelii, no trudne przykazanie, no nie oszukujmy się, no bo powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. No bogato.
Nie lada wyzwanie. Jak tu we mnie się wszystko gotuje, i ja mam się za niego modlić. Ten mi obrabia, nie powiem co, za plecami, prawda? Non stop, nogi podkłada i ja mam się za niego modlić. A zobaczcie tymczasem, ile tragedii w rodzinach w świecie właśnie z powodu braku przebaczenia. Bo nie popuszczę. Ile dramatów w rodzinach i to do śmierci nie potrafią się pogodzić. Rozstań, rozwodów, rozejść. Te przykazania znowu trzeba widzieć w perspektywie, nie da się inaczej, dlatego od tego wyszliśmy. I te przykazania trzeba też widzieć w perspektywie wyboru właśnie między człowiekiem ziemskim a niebieskim. Tylko tak. Inaczej my się zgubimy. Tylko w tej perspektywie. Czyli na obraz Boga. Na obraz Boga. I jeżeli przebaczamy nieprzyjaciołom, to zobaczcie, ani nie okazujemy swojej słabości, ani tym bardziej nie okazujemy jakiejś swojej wspaniałomyślności. Ale co? Wybieramy tylko to, co nam zaleca Pan. Czyli po prostu posłusznie chcemy ten obraz Boga, który nosimy w sobie, realizować w życiu. Chcemy być po prostu kompatybilni, zintegrowani. Prawda? I wtedy niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. Prosto, krótko. Bez niuansów zbytnich. To, co w sercu i na języku. Proszę bardzo. Ani nie okazuję swojej słabości, ani tym bardziej wspaniałomyślności. Wybieram to, co zaleca Pan, bo wybieram to, co On sam czyni. A co czyni Bóg? Wracamy do tego, cośmy powiedzieli. Najbardziej Pan Bóg pokazuje swoją potęgę i wszechmoc przez przebaczenie i miłość, miłosierdzie. Tu chcę iść w tym kierunku.
A jednocześnie pokazuje, jak zło dobrem zwyciężać. Właśnie to przebaczenie to jest dobro. Czyli nie zło w moim otoczeniu, ale tylko dobro.
No tak.
Bo Bóg jest dobry, więc tylko dobro jak gdyby jest takim zabezpieczeniem mojego serca na tą wieczność, na następny krok, na Boga.
No bo przebacz i okaż miłosierdzie. To czyni Bóg. No to ile bardziej my powinniśmy to czynić. No to jest ideał nasz. I w ten sposób co? Wybieramy swoje życie na Jego wzór. I czyli stajemy się bardziej niebiescy. Pan Jezus, dając to przykazanie, też, zauważcie, dał obietnicę. I to obietnicę, która sięga poza horyzont naszej doczesności, a my naprawdę na tym chcemy się skupić i dużo ostatnio na ten temat mówimy. Co Pan Jezus mówi? Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Odmierzą wam taką miarą, jaką wymierzycie. Będzie wam dane, będzie wam odpuszczone, odmierzą wam. Co to wszystko oznacza?
Jedno, że to Bóg, sam Bóg odpuści, przebaczy, odmierzy.
I dopełni tego, co brakuje.
Tak, ale co? Odmierzy miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną, opływającą. Bo zawsze, moi drodzy, Bóg odmierza według swojej miary, a nie według naszej, tej ludzkiej i ograniczonej. Tu jest ta nadzieja cała. Bóg inaczej widzi i Jego dar już jest dzisiaj obecny. No ale właśnie, czasem, tak jak to było w przypadku króla Dawida, doświadczamy szczególnej łaski czy nagrody za właściwy wybór. Jednak niezależnie od niej, w pełni otrzymamy o wiele więcej. O wiele więcej. Czyli zawsze w tej perspektywie. Ja myślę, że taką niesamowitym obrazem tej perspektywy jest Eucharystia. Jest sakrament Eucharystii. Właśnie tej miary natłoczonej, utrzęsionej. To jest taki zadatek. To jest zadatek. Nie na darmo się mówi, że Eucharystia to jest przedsionek nieba. Że ofiara mszy świętej to jest przedsionek nieba. Za każdym razem, kiedy uczestniczymy w ofierze mszy świętej, to jakbyśmy byli w niebie. Byśmy się przenieśli w rzeczywistość niebieską, bo rzeczywiście niebo styka się z ziemią, czyli tam jest ta perspektywa tej nagrody, prawda? I w perspektywie właśnie, w pełni. Nie daje czegoś, choćby to było nawet coś wspaniałego, ale co Bóg daje? Samego siebie. Nie tak jak właśnie w wypadku Dawida, tu za konkretne postępowanie, nagroda za właściwy wybór, ale siebie samego. Trudno jest nam to pojąć. To wypełnienie Bogiem, tą natłoczoną miarą, utrzęsioną dobrze i tak dalej. Nie daje czegoś, choćby było najbardziej wspaniałe, ale daje samego siebie. Nie może dać nic więcej. Nie może dać nic więcej. I to, myślę sobie, od nas zależy, czy tak naprawdę my się na ten dar otworzymy. Im bardziej tu się otwieramy, tym bardziej będzie nam go, no nie tyle może łatwiej, ale mi się wydaje, z utęsknieniem wyczekiwać i przyjmować, nie? Jest coś na rzeczy. Osoby, które zakochują się w Eucharystii, chcą, przeżywają nawet ją codziennie, przychodzą, prawda, pragną, czują już tę sprawę. Dla nich już nawet te sprawy tutaj ziemskie, one żadne nie są na tyle satysfakcjonujące. Bo Bóg sam wystarczy, Bóg sam dopełni. Na ile my na ten dar się otworzymy, nie? Oczywiście z naszej strony jest zawsze warunek jeden, to jest szczery dar z siebie samego. I to tym sposobem mierzmy, bo odmierzą wam taką miarą, jaką wymierzycie. I to jest przedziwne działanie Bożej łaski. Im bardziej ja pragnę, tym więcej dostanę. To jest to samo, co Pan Jezus powiedział do siostry Faustyny. Jego miłosierdzie jest nieskończone. Pan Bóg jest hojnym dawcą. Niezwykle hojnym. Tylko że jedyny, kto go może ograniczyć w dawaniu i rozdzielaniu siebie, jesteśmy my sami.
Przez swoją niewiarę, brak otwarcia się, niedowierzanie, brak współpracy, stawianie właśnie na ziemskie wartości bardziej niż niebieskie, na wybór ziemskiego człowieka bardziej niż niebieskiego. Jak człowiek natomiast się otworzy potężnie i chce więcej, więcej, Panie, więcej, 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 daj mi więcej, to on daje więcej i jeszcze więcej, niż byśmy prosili. Taki jest Bóg. Dlatego w tej perspektywie też łatwiej nam jest zrozumieć słowa, nie? Że odbiorą temu, który ma, albo wydaje mu się, że ma i dają temu, który ma 10 talentów. A temu ten jeden zabiorą. Jemu się wydawało, że on ma. Nic z tym nie zrobił. Nie otworzył się z tym. Nie puścił w obieg. Nie kochał więcej. Nie przebaczał więcej. Nie podzielił się, a miał, mógł. Z tym małym Bóg by dopełnił reszty. On nie. Do banku mógł pójść. To bank by za niego tę robotę zrobił. Ale nie. Zakopał. Ze strachu, z lęku, to co pani Ania mówiła w poprzednim odcinku. Bo bał się otworzyć na tę nadzieję perspektywy. A no właśnie. Chodzi o to, że logika Boża działa kontra logice tego świata. Temu, kto ma, to jeszcze dodają, a temu, kto nie ma, to nawet zabiorą to, co mu się wydaje, że ma. Otwierajmy się tej perspektywie. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie.
Dla mnie jest to niezwykłe, jak Pan Jezus zabiega o to, abyśmy zrozumieli, na czym polega Królestwo Boże. I pokazuje nam tutaj te nasze przypadłości, prawda, nasze słabości, gdzie nie potrafimy przebaczyć, czy chęć oczerniania, czy nawet niektórzy przeklinani, czy nienawidzą, dalej nie chcą pożyczać. To są nasze przypadłości człowieka tutaj na ziemi. A Pan Jezus chce nam ukazać ponad. Chce nas przenieść z terenu tego świata na poziom właśnie ten niebieski. Jaki ten cielesny, taki jaki Adam jest, taki cielesny, ziemscy. A Pan Jezus chce nas przenieść na tą perspektywę duchową. I ukazuje nam, że w niebie jest tylko miłość. Jeżeli nie potrafimy kochać na poziomie właśnie tym niebieskim, tam jeszcze nie wejdziemy. I ukazuje nam na wszelkie sposoby, jak to jest w niebie, że w niebie się tylko kocha. I po prostu człowiek, który kocha, nie ma dla niego sprawy, żeby przebaczyć, żeby pożyczyć, żeby przyjąć drugiego człowieka, czy znieść jakieś trudności. Ponieważ dla niego ta miłość, którą tak obficie ma w sercu, nie jest w stanie nic dotknąć, ponieważ Bóg jest mocniejszy. Większy jest ten, który jest we mnie, niż ten, który jest na świecie, który próbuje mnie jakoś tam dotknąć. Jeżeli Pan Bóg jest w sercu, nic nie jest w stanie mnie poruszyć, ponieważ On ma moc, On jest większy ponad wszystko. I właśnie do tej rzeczywistości chce nas Pan Bóg podnieść. A my czasem, no tam ciężko nam się po prostu odkleić.
To jest prawda. Kończymy zatem słowami kolekty na siódmą niedzielę. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy stale rozważając Twoją naukę, spełniali słowem i czynem to, co się Tobie podoba przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen.
Pan z wami.
I z
I z duchem
Niech
duchem Twoim.
Twoim.
was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Szczęść Boże.